O, tamta się drapie, a ta je dla pana.
Dzień dobry, cześć, witajcie. Oglądamy tutaj Maxa, jego poranną rutynę.
Mhm. Mi się to podoba.
Córa wcina płatki z samego rana. Fajne są kurki, nie? Podobają ci się? Tak? Mhm.
Lecimy dalej.
A żona tutaj angielskie śniadanie robi. To słuchajcie, ja idę wyrzucić śmieci i idę po kilka pomidorków na śniadanko. I od rana tutaj odwiedzają nasze wiewiórki. Jak widać, sauna ma już fajną bryłę i nabiera <laughs> kolorów. A ja lecę wyrzucić śmieci. Tutaj kotki, widzę, mleczko wypiły. Zjadły, co miały zjeść. A ze śmieciami jest tak, że musimy na to uważać, żeby nie zapominać wystawić śmietników. Tutaj muszę teraz wejść do śmietnika. Zrobiłem sobie tutaj ostatnio światełko. O, nie wiem, czy widać. Widać światełko. I mi kamera nie wpadła. Oczywiście mamy tutaj do segregacji śmieci. Tam jakieś drewienka, metale i worki, które dostajemy. I tu mam jeden kosz. I tu mam drugi, który jest pełny. Tu jeszcze do posegregowania kartony są, a tu jest wełna, która wleci dzisiaj do sauny, bo tam cieplutko jest. Jeszcze palety, zobaczcie, jakie solidne, z których można zrobić jakąś fajną konstrukcję. Ja z takiej jednej palety robię sobie różne zejścia, na przykład jak jakąś tam taki spadek albo jakąś ściankę. To też może być podstawa pod jakiś domek, jakąś drewutnię. Tak, pod drewutnię to w ogóle fajne jest, bo wystarczy położyć kilka deseczek tutaj i zrobić podłoże pod drewutnię. Tu nam jedna belka została taka wielka, ale to pomyślę, do czego ją wykorzystać. No i jeszcze mamy taki bitumiczny narożnik. One nie są, są w miarę drogie niestety, bo są po chyba 20 zł za sztukę, ale idealnie się sprawdzają właśnie do narożników i ścian bocznych właśnie elewacji, bo większość naszych konstrukcji jest zrobiona właśnie z takiego materiału, który jest naprawdę trwały, bo to ma już półtora roku, o ile się nie mylę, i wszystko się trzyma. Dobra, lecę po pomidorki. Nie zabrałem kurteczki, ale ło, wieje. O, i tu widać dzisiaj, jak ładnie to wygląda. Nabiera! Będzie ładniej wyglądało, teraz jeszcze nie aż tak ładnie, a dzisiaj jeszcze zrobię tą lewą stronę i będzie już lepiej wyglądało. Słuchajcie, mam pełno igieł, które zazwyczaj zbieraliśmy kosiarką, ale nie wiem, czy macie taki sprzęt od Gardeny do zbierania liści.
Jest podobno świetny. Ja już oglądałem 10 tysięcy recenzji na jego temat i nie wiem, czy będzie mi się udało go wypożyczyć od kogoś, ale muszę tutaj ogarnąć to zanim... Ale to jeszcze trochę więcej musi napadać. Dobra, idziemy do naszej szklarni. Tutaj troszkę cieplej. O tak, tutaj zdecydowanie cieplej. Musimy jeszcze poprzecinać te pomidory, co nam zostały. I w następnym tygodniu pozbędziemy się na pewno niektórych krzaczków już, które nie przynoszą owoców. Te zostaną, te takie, co mają jeszcze owoce, na pewno zostaną. Ale te niektóre tutaj już pomidorki widzę spadły. Czyli nie zdążyliśmy. No ale nie szkodzi. No dobra. To zrywamy kilka i wracam, bo zimno. Zobaczcie, nie mam okienka. Muszę tutaj zrobić dzisiaj okienko. Bo tutaj lodowate powietrze wlatuje. Tył mam już zrobione. Dzisiaj tutaj kończę bok, żeby to już jakoś wyglądało. Jak będziemy tutaj z domku to oglądali. No i to jest przód. Wszystko ładnie wycięte. Śrubki na tych samych wysokościach, więc nie boli w oczy. I jeszcze ta strona mi cała została. Tu będzie okno od tego przodu, ale dzisiaj wieje strasznie. Jazda. A kto tam się chowa? Słuchajcie, robimy pranie. Przed wyjazdem wrzucamy wszystko do prania, żeby nie zabierać tego do Warszawy. Jak wrócimy, będzie wszystko wyprane. Karolina nam tutaj pizzę zrobiła. Ja już przyznam, swoją część zjadłem. O, tu jeszcze połówka dla mnie?
Tak, jeszcze połóweczka jest twoja i druga jest moja.
O, a myślę, żeby ją jeszcze spiec, bo taka biała jest.
No jeszcze możesz spiec. A nie wiem, czy tam dobrze się grzeje, powinno być 220 stopni.
Lubisz robić głośne kotlety?
Zaraz zobaczymy.
Mhm.
Nie, dobrze.
Lubisz nic tak nie mówić? Mhm. To świetnie, bo ja mówię strasznie dużo.
Ale słuchajcie, tak wieje, że to jest hit.
Uwielbiam kotlety, a ty? Takie prawdziwe, nie?
Oglądamy Basię, którą Karolina kupiła na
Na chili możecie Basię kupić.
Lody lubię. Truskawkowe.
Chili Chili.
Każdy.
I tak jak przed chwilą widzieliście, mamy kotki małe. Schowały się tam. No. I całkiem dobrze mi idzie konstrukcja sauny.
Może uda mi się tutaj tą część zakończyć dzisiaj.
My powoli się ogarniamy przed wyjazdem. Ja właśnie sprzątam, tu są jakieś naczynia. Wyciągam pranie, wszystko usunęłam z podłogi, będziemy puszczać nasz robot sprzątający. Darek tam działa, ja tu jeszcze szyby wycierałam. Darek tam <laughs> działa dzielnie w tym, tak nas wywiało, powiem wam, strasznie, strasznie zimno. No, a co do robota, to kupiłam inny płyn. Już wam pokazuję, bo on też myje podłogę. Kupiłam taki płyn, ma bardzo dobre opinie na Allegro, mogę wam dać linka, ten Blue Star. Mam tutaj też do niego do dozowania. No i zobaczymy, mam nadzieję, że będzie spoko, bo w porównaniu do oryginalnego płynu był bardzo tani. No i co? I mam nadzieję, że się tak samo dobrze sprawdzi, także zaraz zapuszczam robota. Robot mopuje, czyści się. A tutaj wieszam pranko. A Lala, co się bawisz briksami, nie? Z Biedronki. Bardzo fajne są. Robimy różne kształty. No i niech jedzie sobie. I niech czyści. No jak zwykle sprzątamy łazieneczkę. Kupiłam już płyn z alkoholem, więc jest lepiej niż poprzednio, niż tamten, który mi nie działał dobrze. I lecimy. Jest coś takiego super, kiedy przyjeżdżamy po tygodniu, wiecie, nie bycia, nieobecności w domku, czy tam w połowie tygodnia, kiedy wchodzi się do takiego czystego, pachnącego domu. No to zawsze chyba tak działa. Nieważne, czy właśnie jesteśmy w Warszawie, czy jesteśmy na wsi. Taki komfort, że wiecie, że wchodzicie i nic nie trzeba robić. Może jestem trochę czerwona, bo w domu było gorąco, Darek nagrzał, a na zewnątrz mróz. Tak trochę mi wypryski, takie wypieki wyszły. W każdym razie to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, jak się wchodzi właśnie do takiej absolutnej czystości, świeżości. No chyba każdy lubi wracać do czystego domu. No i wiecie, też głowę mamy spokojniejszą, jak jest porządek. Jak jest bałagan, no to mamy większy chaos wokół siebie. Jest po prostu większe nerwy są, o tak.
A tu są wszystkie planety Ziemi. Tu nie ma wszystkich planetów, tylko to jest jakby.
Okej, ja postanowiłam umyć to okno, jeszcze te okna w środku i na zewnątrz, bo jakieś takie są brzydkie zacieki.
Powiem wam, że udało mi się sporo zrobić.
No, ja sobie domyłam.
Naprawdę, Karolina ogarnęła mieszkanko nasze, nasz domek. Ja będę musiał zamówić jeszcze kilka paneli na elewację, bo delikatnie mi zabrakło. W sumie 8 sztuk. Lepiej zamówić mniej, niż mamy tutaj to leżeć. Tak wykorzystaliśmy większość materiałów budowlanych, więc też Zabrakło i musieliśmy domówić. No, ale jestem padnięty, wymarznięty, ale miałem czapkę, grubą bluzę, rękawiczki. No tutaj to w domku wiadomo jest ciepło, bo jest wspaniała izolacja, ale na dworze wichura. Pimpek śmiga. Jeszcze 2 tygodnie i Pimpek będzie wyłączony i też go schowam, bo tak już w połowie października, pod koniec października można zrobić ostatnie koszenie, chyba że jest jakoś mega, mega ciepło. O, słuchać jak wieje. Uuu. Ale daje czadu. Tak. I co? Pewnie zamówię okno i drzwi. Muszę tylko to dobrze wymierzyć. Nie wiem, jak długo się czeka na okno i na drzwi, ale okna takie gotowe to już widziałem. Więc może znajdę coś fajnego w jakiejś okazji dobrej cenie. I co takiego jeszcze? No, posprzątałem tutaj. A, i muszę pomyśleć o tej zbieraczce do liści i igieł, bo przyznam wam się, że tutaj jest troszkę sajgon w tej trawie. Może tego tak nie widać, ale trzeba zrobić z tym porządek. A, o kosiarce mówiłem, że ostatnie koszenie, koniec października i ją wyłączę. Będziemy powoli musieli zbierać liście. Jak na razie nie jest ich dużo. Pamiętam, że w zeszłym roku już o tej porze to sporo tych liści było. No i teraz wszystko tutaj fajnie jest, wszystko ok. Wiewiórki dokarmione. Kotki było gdzieś się tam widać, ale teraz już chyba sobie poszły. Zbuduję następnym razem domek dla kota. Chociaż widziałem takie małe domki po 200 zł, 190 zł, ale mamy tyle tych materiałów, śrubek.
Mamo. Wiesz co, widziałam, że one nocują tam nocują u sąsiadów, gdzie nikogo nie ma.
Weźmiemy jakiś stary dywan, jakiś koc.
Więc mam nadzieję, że przetrwają, bo dzisiaj w nocy ma być 2 stopnie.
Nie no, dadzą radę, gdzieś się schowają, przytulą się obok siebie i aby przetrwały.
No ale dzikie są dzikie. Weź opuść tych parę naczyń, bo już padam.
Co mówisz?
Opłucz proszę te parę naczyń i jedźmy.
Opłukać naczynia. Dobra.
A, jeszcze musisz szklarnię trzeba zabezpieczyć.
Tak, już folię wyciągnąłem.
O kurczę, to jest niegotowe.
Taśmę i dosłownie 5 minut i zrobimy.
No i zjedz swój kawałek pizzy do końca masz.
Dobra.